Cześć, witam. Dzisiaj zaczynamy kolejną wycieczkę z naszym funbike'iem Evo M. Gdzie jedziemy? A jedziemy wzdłuż wybrzeża w kierunku miejscowości Potomje. Zaczynamy w miejscowości Kuciste. Tak to dzisiaj rano wygląda. Przepiękny poranek. Jeszcze nie ma strasznego upału, ale będzie zaraz na pewno duży. Jak jestem przygotowany na tą wycieczkę? Tutaj mam jedne półtora litra wody, drugie półtora litra wody jest w plecaku i tu jest jeszcze dodatkowy akumulator. Mój akumulator, który ma około parunastu tysięcy przebiegu. Obydwa akumulatory naładowane do pełna. Wyjeżdżamy właśnie z miejscowości Kuciste. Niestety mamy teraz pod wiatr. Gdy jest mniej więcej płasko, udaje się utrzymać tam około piętnastu siedemnastu na godzinę bez wspomagania. No ale co to za jazda piętnaście na godzinę, więc włączamy sobie tutaj wspomaganie, rozpędzamy się do dwudziestu pięciu. I trzy kilometry za nami jesteśmy w Orebiczu. Tutaj jak zwykle poranne zamieszanie. A i finalnie udało się ruszyć dopiero o godzinie ósmej. Także start godzina ósma. Niestety tracimy średnią, bo korki w Orebiczu. I żegnamy Orebić, tam mamy Tomi, tu mamy Konzuma, pięć i pół kilometra za nami. I pierwszy podjazd za nami. Generalnie rower dąży do dwudziestu pięciu na godzinę. Jak jedziemy po takim leciutkim podjeździe, to się czasem troszkę nie może decydować, tak wspomaga, nie wspomaga, ale to tak delikatnie, e, się to zmienia. Natomiast jak już jest mocno pod górę, a ja się jakoś zupełnie nie męczyłem, dwadzieścia trzy na godzinę równiutko, równiutko trzymał. Teraz jest akurat troszkę w dół, więc rozpędzamy się ponad dwadzieścia pięć siłą mięśni. Siłą mięśni legalne, a przy, przy pomocy akumulatora no nie do końca. Ciekawie to jest zrobione, że jechałem tym rowerem i siedemdziesiąt na godzinę z góry, ale trzydzieści, jak mi akumulator popchnie na płaskim, to jest nielegalne. dziewięć kilometrów za nami, po prawej, po lewej winnice. I tutaj na tych podjazdach, pamiętam, zwykłym rowerem to była masakra. E, moim rowerem, którym tu byłem w tamtym roku, było ciężko, a tym jest bułka z masłem. Nawet teraz jadąc z jedną ręką dwadzieścia dwa na godzinę. Postup, może ta ostatnia nazwa najłatwiejsza, to ją przeczytam. Po lewej, znaczy po prawej oczywiście przepiękny widok i ławeczki do oglądania tego widoku. Patrzcie, co tu jest w miejscowości Postup. Budka telefoniczna.
Ale za to z jakim widokiem. I pomimo tego, że jesteśmy po dziesięciu kilometrach i sto trzydzieści metrów nad poziom morza wyjechaliśmy, nadal ma wszystkie kreski. jedenasty kilometr trasy. Patrzcie, jakie tu zatoczki. Ostatni kilometr, jedno auto mnie minęło. Tutaj generalnie już praktycznie ruchu nie ma, to jest droga ślepa, więc czysta przyjemność z jazdy. A jeszcze większa, jak jedziemy pod górę dwadzieścia pięć na godzinę. Normalnie pewnie koło dziesięciu bym tu jechał zwykłym rowerem. No i to jest ta frajda. Tym rowerem mam już przejechany jedenaście kilometrów. Gdybym dzisiaj miał tu zwykły rower, może bym przejechał w tym czasie pięć kilometrów. dwunasty kilometr. Ależ tu jest pięknie, ale jak pachnie. Kurczę, szkoda, że tego się nie da nagrywać. Znaczy w sensie zapachu. dwanaście i pół kilometra za nami wjeżdżamy do miejscowości Borie. A tutaj takie domki wklejone na skale. Kurczę, uwielbiam tą drogę. Wiele lat tędy jeżdżę. I coraz to lepszymi sprzętami. Jak na razie numer jeden to ten funbike. Patrzcie, a tu jakieś apartamenty. Jakby ktoś był zainteresowany, to Slavko Tuka się to nazywa. O, nawet jacyś nasi tutaj są. Ciekawe miejsce, nie powiem. Z daleka od cywilizacji. trzynaście i pół kilometra za nami i straciliśmy właśnie z baterii pierwszą kreseczkę, także zostało pięć kreseczek. Patrzcie, jaka tam droga do góry. Widziałem, jak kiedyś tam się coś wspinało. No masakra. A ja teraz jadę mniej więcej po płaskim, koło dwudziestu czterech na godzinę. Rower mnie tu delikatnie wspomaga. Gdy wyłączyłem na momencik wspomaganie, no to piętnaście na godzinę byłem w stanie tutaj jechać, bo jadę troszkę pod wiatr. A zobaczymy, co to za zakrętem, bo tam na wprost widzę już naszą drogę wykutą w skale. Ależ mi się tu podoba. Tyle razy tędy jechałem, a co roku cieszę się jak dziecko, gdy tutaj znowu mi się uda dojechać. Tak wygląda ucieszony rowerzysta. Patrzcie, kolejna ławeczka z takim widoczkiem. Czyż tu nie jest pięknie? Ale za chwilę będzie jeszcze fajniejsza. Tutaj za momencik, jak fajnie tutaj te krzewy kwitną. I robimy ostry skręt. Tutaj chyba jakieś kamienie wydobywali po lewej, a po prawej taka ławeczka w cieniu. Tu można sobie zrobić odpoczynek i coś się napić. I tak zamierzam zrobić.
Wody trochę upiłem. Jeszcze dodam, że jesteśmy po czternaście przecinek cztery kilometra. I patrzcie, co się teraz dzieje. Przychodzi tutaj do nas słońce. piętnasty kilometr, kolejne apartamenty, tu jakieś garaże i wjeżdżamy do ostatniej miejscowości, gdzie da się dojechać samochodem. I tu trzeba jechać w lewo. Teraz, żebym ja pamiętał, którędy to się jechało. Muszę sobie przypomnieć. I patrzcie, tu jest szlak na Orebić trzy czterdzieści pięć, Kuna dwie i pół godziny, Potomje półtorej godziny, także jedziemy w dół tutaj na ten y, zakaz. piętnaście i pół kilometra za nami. Trzeba się przedostać za tą miejscowość. Kiedyś nie wiedziałem, że ta droga jest, albo jej nie było i między domami przez podwórka się tam przedostałem. A teraz spróbujemy tą drogą. I tam jest ładna plaża na dole. A my tutaj mamy strzałeczkę, że rowery w lewo. I tutaj jest taki objazd tej miejscowości górą, także tutaj się trzeba wspinać. szesnasty kilometr. Skończyły się asfalciki. Teraz będzie parę kilometrów po takim szutrze. Na asfalcie mamy zalety roweru z cienkimi oponami, a na takich kamyczkach też da się przejechać. Jak widzicie, jadę tutaj, hamuję i to jadę jeszcze z jedną ręką. O, tutaj jak ktoś sobie samochody wkleił, pewnie poszli tam na plażę. Nie przejmują się zakazem. A ja wam to zaraz pokażę, jeśli dobrze pamiętam, to tu jest jeszcze taki dom wklejony. A tu patrzcie. A tu ktoś sobie jeszcze jakieś domy schował. No przeciekawe okolice. szesnaście kilometrów za nami. siedemnasty kilometr trasy. Straciliśmy kolejną kreskę na tych podjazdach z baterii. No i na takich ekstremalnych drogach i podjazdach przydałby się jeszcze jeden bieg, czyli tutaj z tyłu, żeby było dodatkowa lub po prostu większa tarcza z większą ilością zębów. Ale udało się wyjechać i to siedząc na siodełku, także nie ma źle. Utrzymaliśmy dziesięć na godzinę prędkość. No i generalnie z taką tu podróżuję, bo droga jest dość wyboista i kamienista, ale da się jechać. Za to widoki są, zresztą sami ocencie. No i zdaję sobie sprawę, że nie wykorzystuję tego roweru zgodnie z przeznaczeniem, bo to jest stricte miejski rower i na tych wąskich oponach, po takich kamieniach, na takich podjazdach nie jest łatwo, ale elektrycznie daje radę. Nic się nie przegrzewa, mocno wspomaga. Ja już jestem naprawdę wysoko. Jedziemy. Jak testować, to ekstremalnie. Na asfalcie każdy rower się sprawdzi.
A na takich podjazdach tylko dobre konstrukcje. Ale patrzcie, jakie widoczki. Troszkę mi tu buksuje tylne koło, ale daję radę. Bez wspomagania nie wyobrażam sobie w ten upał tu jechać. Patrzcie, ile tu, jakie tu winnice. No jest tu fajnie. Tam na dole jakaś miejscowość. dziewiętnasty kilometr trasy. Straciliśmy trzecią kreskę. Zostały nam trzy kreski w baterii. No takie ostre, długotrwałe podjazdy, gdzie tutaj wspomaganie idzie na maksa. Na pewno drenuje baterię. To, to zauważyłem. Natomiast jak jedziemy w miarę po płaskim, po asfalcie, to, to i prawie nie ubywa. No i stamtąd przyjechaliśmy. Tam dołem idzie droga do tej miejscowości, co przed chwilą pokazywałem. dziewiętnaście i pół kilometra za nami pojawił się asfalt, choć asfalt to tak szumnie powiedziane. I odbudowała nam się tutaj, na, odbudowało się napięcie na baterii, więc mamy dalej cztery kreseczki. I jedziemy w tamtym kierunku. dwudziesty kilometr trasy, nówka, asfalcik i dalej jedziemy pod górę. Było takie skrzyżowanie w dół do kolejnej miejscowości, a my dalej pod górę. Całe życie pod górę. Żartuję oczywiście. No jest tu przepięknie. Moja ulubiona, najpiękniejsza trasa rowerowa. I nawet taki miejski rower dał radę, a powiem więcej. Daje sobie świetne, świetnie radę. Ja oczywiście jestem takim zwolennikiem szukania innych dróg, więc ja bym sobie docelowo tu Smart Samy, te opony, co mam w swoim rowerze, zamontował i naprawdę do szczęścia nic nie potrzeba. Ale mówię, to jest rower skrojony na miejski i tak trzeba go oceniać. I oceniając go tak, to jest, dostajesz więcej niż, niż byś chciał, niż by można pomarzyć. Naprawdę chcę to jechać. Tutaj naprawdę jest, ciągle się powtarzam, naprawdę. Ale tutaj jest całkiem solidny podjazd, a ja sobie tu jedną rączką piętnaście na godzinę ciągnę pod taką górkę. Naprawdę nie ma źle.
I dwudziesty pierwszy kilometr trasy. I jesteśmy w naszym punkcie docelowym, czyli przy tunelu Dingač. Kiedyś tu przez te góry przenosili wszystko, a potem wybudowali sobie taki tunel, żeby mieli bliżej, bo na tych zboczach jest dużo winnic, a Potomje jest po drugiej stronie tunelu. Tam na wprost Mljet. No i myślę, co tu robić. Chętnie bym jeszcze pojechał dalej, bo pół baterii, ale robi się już tak nieznośnie gorąco. I jeszcze rzut oka na Stravę. Włączyłem ją w Orebiczu. Mamy godzinę cztery czas jazdy, dystans osiemnaście kilometrów, średnia siedemnaście na godzinę. Aktualnie jesteśmy na dwieście siedemdziesiąt cztery metry nad poziom morza, a suma podjazdów to prawie pięćset metrów. No i w takim upale to się nie da jechać powoli, więc chyba będę wracał naokoło asfaltem, no bo po prostu będzie, będzie to szybsza jazda niż po tych kamieniach. Rower jest idealny na szosę, więc taką drogą wracam. No i wychodzi na to, że ten balast w postaci drugiego akumulatora był, zdaje się, zbędny. No zobaczymy. No i jedziemy do tunelu. Tu już reklama Konoby Portun. A co fajnego w tunelu? Przyciskamy sobie tylko plusik na sterowniku i mamy światełka. Tu na szczęście jest oświetlenie, ale dobrze, żeby mnie widzieli, że jadę, żeby mnie nie rozjechali. Wczoraj w nocy jeździłem troszkę tym rowerem i bardzo fajnie to oświetlenie działa. Można spokojnie jeździć nocą. Nas widzą, my całkiem fajnie widzimy. Sprytnie jest to zrobione. Ale tu miło chłodno. I ten kapiący gdzieś tam gdzieniegdzie kropelki wody z góry. Rewelacja. Delektuję się, jadąc tylko piętnaście na godzinę tym chłodem. No i jesteśmy. Zaraz się skończy miła temperatura, ale będą za to widoczki. No i już jesteśmy. Po prawej Konoba Portun. Naprawdę fajne jedzenie od dwunastej do dwudziestej czwartej czynne. Tutaj po lewej był kiedyś taki targ. Nawet sobie jakieś spodenki tu kupiłem, bardzo fajne. Ale widzę, że dzisiaj nikogo tutaj nie ma. Jakieś stragany stoją, to może jakiś dzień tygodnia jest. A tu taka uliczka. Podobno mam skręcić w prawo. Tak nawigacja mówiła. No to skręcam. No więcej niż skuter to tędy nie przejedzie.
A tak prezentuje się Pelješki Interior. dziesięć kilometrów do hotelu, zapewne w Orebiczu, dwudziesty piąty kilometr trasy. A my tu ciśniemy troszkę z górki od trzydziestu do czterdziestu na godzinę. Naprawdę fajna jazda. I w prawo droga do Trpani. Tam jest prom, można przepłynąć do Ploče. A my tutaj Orebić, Korčula prosto. dwadzieścia siedem kilometrów za nami, trzy kreski nadal w baterii. No i jest w końcu czterysta pięćdziesiąt metrów nad poziom morza, dwudziesty dziewiąty kilometr dzisiejszej trasy. Zaczynamy zjeździk do Orebicza. Także trzydziesty siódmy kilometr trasy. Jakieś było siedem kilometrów zjazdu. czterdziesty prawie pierwszy kilometr trasy, straciliśmy kolejną kreseczkę, także dwie kreseczki w akumulatorze. I też przejechaliśmy przez Orebić. Ciśniemy na Kuciste. No i widzę, że tu niestety Strava miała problem, bo się wyłączyła. Czasem mi się tak dzieje i nie zaliczyła całej trasy, ale widzę, że podjazdy raczej są całe. Dobra, zakończymy to i zobaczymy, jaka, jaka będzie statystyka. E, a już tutaj widzę, że czterdzieści cztery minuty jechaliśmy z Potomje do Kuciste, dwadzieścia jeden kilometrów i średnia dwadzieścia osiem i sześć dziesiątych na godzinę. Czemu taka średnia? No bo pod górę dwadzieścia około cztery, a w dół ile fabryka dała. Różnica wzniesień na powrocie to dwieście czternaście metrów, więc dzisiaj suma podjazdów prawie siedemset metrów, a w baterii jeszcze połowa, ale na to nie patrzcie, naprawdę były dwie kreski, tylko teraz jak się zatrzymałem, to oczywiście napięcie się odbudowało. Jeszcze coś dałoby się przejechać, ale myślę, że gdzieś koło pięćdziesiątego kilometra wspomaganie zaczęłoby słabnąć. Takie jest tu moje doświadczenie. A że nie jest wskazane drenować te baterie do końca, bo to skraca ich żywotność, to nie będę tego już testował. Poza tym jest taki upał, że już mam dość. Idę, idę popływać. A, jeszcze nagram, jak tutaj to wygląda na tym liczniku. E, więc tak, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. czterdzieści trzy kilometry przejechane ponad. E, maksymalna pięćdziesiąt sześć. Rower ma już przejechane pięćset dwadzieścia trzy kilometry od nowości. I tutaj rower zaliczył nam godzinę pięćdziesiąt dwa czas jazdy. No i taka, taka wycieczka nie do wykonania dzisiaj zwykłym rowerem, przynajmniej nie dla zwykłego śmiertelnika, bo siedemset metrów podjazdów, dystans czterdzieści trzy kilometry też myślę, że całkiem, e, fajny. W takich warunkach zwykłym rowerem nie wiem, czy bym miał tutaj średnią dziesięć na godzinę. Czyli musiałbym jechać cztery godziny co najmniej, a tutaj poniżej dwóch godzin. No i to jest ta frajda jazdy na... Możemy dojechać dalej, więcej zobaczyć, więcej zwiedzić. Rewelacja. Jestem zachwycony tym rowerem i jestem skłonny uwierzyć, że jeśli teraz, no dzisiaj w takich ciężkich warunkach udało się przejechać Udałoby się przejechać koło pięćdziesięciu kilometrów, to jeżdżąc po płaskim terenie do tych dwudziestu pięciu na godzinę, tak jak jest oryginalnie ustawiony rower, bez problemu stówka jest do przejechania. No oczywiście trzeba coś tam kręcić, a nie udawać. Natomiast rower w miarę fajnie się toczy i nie jest problemem bez żadnego wspomagania jechać tam te piętnaście siedemnaście na godzinę, a rower tylko nam dokłada tam te siedem na godzinę więcej. Zużywa do tego parę, paręnaście procent swojej mocy, więc faktycznie może dość długo w ten sposób się poruszać. Nie będę takiego testu robił, bo no jazda cztery czy pięć godzin po płaskim w tej z powrotem byłaby nudna i męcząca, natomiast moje doświadczenie i tutaj obserwacja jest taka, że tą stówkę bez problemu tym rowerem zjedź-, zrobimy, zwłaszcza że moim udało mi się kiedyś zrobić sto pięćdziesiąt po płaskim, więc do wykonania. Świetny sprzęt, świetna jazda, świetna zabawa. W tych ciężkich warunkach, no może poza tymi odcinkami, podjazdami po kamieniach, gdzie, gdzie opony troszkę, troszkę mogły być szersze, to rewelacja. Naprawdę sprawdził się dużo lepiej niż mój S pięć, który miałem w tamtym roku, a to z uwagi na to, że ten silnik ma bardzo duży moment obrotowy od samego początku. E, bardzo fajne te lampki, w tunelu się przydały, wygodne rączki, wygodne tutaj hamulce. Tutaj mamy takie mięciutkie, tutaj na, na klamce tak samo. Wszystko to fajnie zrobione. Można sobie łatwo do siebie dostosować, bo mamy tutaj regulowany, e, regulowany mostek. Kurczę, naprawdę czegoż chcieć więcej. A jak nas spotka deszcz, to mamy błotniki. No i dzisiaj sprawdził się rewelacyjnie ten bagażnik. Ja tutaj woziłem dwa razy półtora litra wody i drugą baterię. No i jestem pozytywnie zaskoczony, bo nie musiałem jej użyć. Myślałem, że wydrenuję na tych podjazdach tą oryginalną baterię i założę drugą zapasową, no ale nie, nie trzeba było, nie było takiej potrzeby, także rower mnie naprawdę zaskoczył. Do tego ta nóżka tutaj, nawet jak obładujemy go mocno, jest to tak solidnie zrobione, że stoi stabilnie, nawet z zakupami. Wczoraj wpa-, wpakowałem tutaj, e, piętnaście litrów wody i też bez problemu dojechałem. Kurczę, świetna sprawa, świetna sprawa. E, w budżecie do sześciu tysięcy to myślę, że no nie ma lepszego sprzętu. Naprawdę nie ma lepszego sprzętu. Wiadomo, że można by tam było zamontować hamulce jakieś lepsze, te troszkę piszczą, ale to są, to są niuanse. A sprzęt jako taki, kurczę, naprawdę robi robotę i ja go tutaj z czystym sumieniem, z całego serca wszystkim gorąco polecam.
A linki, gdzie zakupisz ten rower stacjonarnie lub przez internet, znajdziesz oczywiście w opisie.
Jak zwykle wszystkim dziękuję za uwagę, patronom dziękuję za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!